Fajnie, że te lampki to można stopami zapalić. Znaczy no tak, o. <laughs> Siemano, tu Marchew. Słuchajcie, ostatni dzień mojego kempingu, dzisiaj wyjeżdżam. Godzina 8. Temperatura 16 stopni. Wilgotność milion. No, noc była chyba najzimniejsza. Wczoraj przesiedziałem chyba za 2 godziny przy tym ognisku, które zrobiłem. Także fajnie. Jestem z siebie zadowolony. Dałem radę, nic mnie nie zjadło. A teraz pasowałoby zrobić obejście. Kuźwa, starość nie radość. Uuu. Trochę wiatr wiał w nocy. Ciekawe, czy wszystko jest jak trzeba. No, zaraz się wyłonię i zobaczę, jak to wygląda. Gdzie jest drugi bucik? Bucik, bucik. Wezmę klepeczki. Jeszcze o rację żywności wyjadłem. W nocy, tak jak mówiłem, ale już tego wam nie nagrywałem. Ona się to wypierdziel. O. No jestem sam. O, troszeczkę wieje. Solar stoi, spoko luz. Ponton zabezpieczony, tak jak był, tak jest. Trzeba będzie go troszeczkę odbezpieczyć, wyjąć, niech się troszeczkę wysuszy. Te plandeki niech się wysuszą, bo najważniejsze to, żeby po prostu wszystko poskładać. To wszystko poskładać. Posuszyć te rzeczy. No, spoko. Dobrze, loguję się do środka. Poleżę sobie jeszcze troszeczkę. Posprawdzam, co tam na telefonie się dzieje.
I dopiero będę wstawał i ogarniał te różne tematy. Ubrałem się, wychodzę na dwór, zobaczę, jak to wszystko wygląda. Porozszczelniłem sobie te okna. Solar będzie trzeba przestawić gdzieś bardziej na słońce, no bo słońce jest teraz z drugiej strony. I tak sobie on stoi troszeczkę w niefortunnym miejscu. Tak na noc sobie stoi, bo po nocy słońce jest właśnie <clears throat> z tej strony. Kurde, te przewody, powiem wam, strytkowałem i one tak się teraz słabo rozwijają troszeczkę. O, tu eleganckie słońce jest. Zaraz czymś go podeprę i będzie sobie tak <clears throat> tutaj działał. Powiem wam, że dziś jest wietrzny dzień, także dobra pogoda do wyjazdu. Przesuszę sobie to wszystko gdzieś tutaj i będzie trzeba się pakować. O, pozostałości po wczorajszym ognisku. Spaliło mi się wszystko, co tutaj narzuciłem. Zagasiłem to na końcu jeszcze, także spoko. No to nikogo tu nie ma i pewnie już nie będzie. Przejdę się jeszcze tylko, że tak powiem, na pomost. Zobaczę, jak to wygląda. Bo lubię sobie rano tam usiąść. W ogóle lubię sobie tam siedzieć. Ładna pogoda dzisiaj. To znaczy, jeśli chodzi o nasłonecznienie, to jest fajnie, ale jeśli chodzi o wiatr, to tak powiem wam, że zimno jest. I będę w sumie chciał się jak najszybciej ewakuować. Jutro do pracy trzeba się przygotować. Trzeba znieść trochę tych rzeczy, poprać te ciuchy i tak dalej. Także jest co robić po takim kempingu. <clears throat> Kilka dni przygotowań, kilka dni kempingu, no i będzie trzeba jeszcze to znieść na górę i tak dalej. No jest trochę roboty. Kurde, jak będzie ten wiatr. To byłoby całkiem przyjemnie było. A wiatr wszystko się zerwało i wieje. Uff, fala jaka jest duża.
Samochód jest już spakowany. Jestem gotowy do drogi. Miejsce na fotelu sobie zrobiłem, bo tu oczywiście był cały pierdolnik. A teraz cały pierdolnik jest tutaj. No tutaj leży wszystko. To, co było na przodzie, zostało wrzucone na tył. No i w zasadzie to co? Można ruszać. Muszę jeszcze tylko śmieci pozbierać. Jakieś butelki mi się porozpierdzielały przez wiatr. No. I tam jeszcze jedna wiem, że leży, bo gasiłem nią ognisko, ale gdzieś wiatr ją porwał. Na szczęście niezbyt daleko, więc zaraz sobie ją wezmę. Pójdę to wszystko wyrzucę do śmietnika i no i będę się ruszał już stąd. Gdzieś jeszcze powinien być koraczek taki jakiś do tej butelki, z tego co pamiętam. O, jest nawet.
I buteleczka też po drodze do kosza. Pamiętajcie, zawsze sprzątajcie po sobie. Zostawiajcie to miejsce najlepiej w lepszym stanie niż zastaliście je, jeśli to jest możliwe. No ale przynajmniej sprzątajcie po sobie. Ja wiem, że moi widzowie na pewno sprzątają po sobie, ale dobrze wiecie, że są tacy ludzie, którzy jakby mają to gdzieś. Śmieci wyrzucone. Przejdę się jeszcze tylko na pomost. Trzeba się pożegnać z Mazurami. Jeszcze raz sobie spojrzeć na to piękne jezioro. Fajnie tu było. Na pewno jeszcze odwiedzę to miejsce. Pójdę jeszcze na pomost i sprawdzę jeszcze przy okazji, przy powrocie, czy na pewno wszystko jest zabrane, czy wszystkie śmieci zostały uprzątnięte i czy po prostu polana jest, że tak powiem, w takim stanie, w jakim powinna być na koniec takiego kempingu. Opuszczam cudowne Mazury. Na pewno wrócę tutaj za rok, bo w tym sezonie to już może nie. No, dzisiaj taki dzień wietrzny był, także już taki, można powiedzieć, zniechęcający do pobytu. Także żegnam się z wami, z Mazurami. Jeżeli wam się podobało, zostawcie coś od siebie, zalajkujcie, zasubskrybujcie, zostawcie jakiś komentarz, możecie udostępnić. Trzymajcie się, cześć.